Siema, dzisiaj zaczynamy serię Let's Playa. We dwóch. Jest z nami Marcin
Elo?
i Olaf.
Cześć.
Dobra, no to teraz, nie wiem, idźcie drzewo rąbać albo coś.
Dobra, idziemy.
Marcin. Tak, do piętnastu i koniec.
Okej.
Ile było, jak my zaczęli nagrywać? siedemnaście po chyba.
No.
No teraz.
Jak wam tam idzie wydobycie?
Siedem.
No, ja, <laughs> ja też.
Drzewek.
No, ja mam, zaraz tam miał osiem.
A ja już mam dziewięć i hard.
A ja dziesięć. I chuj.
Ja też, już jedenaście.
Dobra, jeden robi kilo, bo składa drewna.
No crafting w ogóle.
Co zrób ty, Olaf?
No to ja zrobię jak chcę.
No. Ale przynajmniej fajna mapa jest, nie tak jak tamto my zbugowali.
No cało wybuchła, nie?
No do bedrocku.
Dobra, workbencha postawiłem. Ja robię sobie ten mie- e, tego kilofa i...
Ja zrobię łopatka i wykopię na ten, na pierwszą noc mieszkanko.
No robię ten. Okej.
Ja mam dwa staki patyków, nie? Jak ktoś chce.
Ja mam, zrobię se już.
To idę kobla nakopać na narzędzia.
To daj mi drzewo, bo ja te... Patyk stworzyłem z nich.
Dobra, ja idę mieszkanie wykopać na pierwszą noc.
Daj mi drzewo.
A co, nie masz?
Nie, bo patyki mam z tego.
Czekaj, łap. Wie więcej ci nie dam, bo nie mam.
Mhm.
Nawet jakbyś miał, byś nie dał.
No, dokładnie.
No właśnie.
No już tu mam pra pracę nad tym, wykopaliskowe.
No.
A kaj ty poszłeś? Nic nie widzę.
Jo jest tu! Na ziemi, na dole. Ej, kto ma ten?
No dole.
Jak tu jest żelazo od razu. Możecie już wykopać, jak ktoś zrobi ten. Coblastona, coblastona.
Ja mam, ja już mam dwadzieścia pięć kobla.
To chodź żelazo wykopać.
Dobra, idę, no. Nie wiem, jak wy jesteście teraz. Dobra, może traf, trafię.
Tutaj, patrz, czekaj, ja, ja do ciebie wyjdę.
No widzę, widzę, widzę workbencha mojego.
Widzisz nos? O, chodź, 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 chodź. Tam jest work... <laughs> workbench. Ale po co tu zniży jeszcze czynisz?
No żeby kobla mieć.
No, a łóżko kto zrobi?
Ja mam dwadzieścia pięć kobla, tak. Mogę dać.
Czekaj, ojda, o, jest baranek. Czekaj, weź go. Tnij baranki.
Dobra, wywaliłem kilofek, chce ktoś to nie chce weźmie.
Ale żelaza.
No. Akurat tak wywalam, że go sam podnoszę, to było go potem.
I węgiel nawet jest.
No zabiłem, kurde, i mi cała łopatka poszła. Ej, daj mi kobla, daj mi kobla, bo mieczek chcę zrobić.
No to ja, ja porobię.
Jeden, no to zrób mi mieczek i mi daj, bo ja tu tutaj widzę.
Kurde, dobre. Zrobiłem full kilofów i full łopat. Może jak shifta pomylił.
Oj. Marcin, idę do ciebie i daj mi kobla. A czy wyjdź ten, bo tu jest dużo owiec.
Moż, mo, Ka Kamil, moż kobla i te, i łopatki.
Kamień nie naciskaj na przycisk. Bo słychać to wszystko.
Kaj, Kaj Marcin jest, to ci też dam.
Kobla chcę, kurde.
Ja mam kobla dużo.
Bo chcę ten mieczyk zrobić. Czekaj, idę do ciebie, Marcin, wyjdź przed to.
Już, tu jest w chuj węgla.
Daj mi kobla, daj kobla. Ciul mi stak, a nie myślaj, że mi stak dałeś. Ej, do dwadzieścia pięć powolno nagrywać, wiecie o tym?
Czemu mało?
No to cztery minuty zostały.
Kto mi workbencha jeszcze wziął? Kurwa.
Jo, ja wam
Przecież nie masz limitów, nie? Ej.
Ale my to wrzucamy na Minecraft czy jak?
Na twoje mogę wrzucić, nie?
No to dawaj na mój.
coś powiem po nagraniu.
Co?
Dobra, mam mieczyk i da ten, na, na, nacierać na ten, na owce.
Ja sobie też zrobię.
No, z wody mi już nie ucieknie. No i patrz, odskoczyła mi.
Jak masz ten, jak masz kilof, to wydobądź to.
No daję ci dwa.
Okej.
Tego też sobie weź. I dwie łopaty.
Ale dostałem jedna łopata, niesprawiedliwe. Iron.
Dostałeś dwie, mogłeś podnosić.
Hm. Lol, tyle iron było?
Mhm.
Kurde, ja tu nacieram na owce, mam już pięć wełny. Ile trzeba? dziewięć na trzy łóżka, nie?
No.
No.
To tego Irona przetopi, ej, tego Irona przetopi szybko i będzie zaraz z trzech owiec się to zrobi. Ja robię piecy.
Trzy owce jeszcze mi brakuje.
Ja już mam piecyk jeden.
A no to ja drugi zrobię, trzeba było powiedzieć.
Ale nie mam węgla.
No.
Bo mam dwa staki pochodni.
Przetopi się.
Dwa staki pochodni, może to nie padnie.
No nie padł.
A, no.
Nie widzę od zajebania tych baranów i nawet pozabijać.
Owiec.
No, jeden, jeden taki. Mam już na łóżko i świnka jeszcze, świnka, świnka.
Tu trzeba zabijać, bo teraz jedzeniem to jest ciężko.
Nic nie wypadło. A ja mam ten, właśnie dwa jabłka muszę zjeść, bo prawie nic nie mam już. O, mam full. Na hita padają wszystko, lol.
Trzeba było miecza nie brać.
<laughs> Patrz, a ta pada na hita.
Dobra, ja też mam...
No jest, jest, nice. Jest lans, nie? Już jest wieczór, a ja se szwędą.
Ale już kopalnia. Może coś znajdę.
Ej, ktoś wyjdzie po mnie, bo się zgubiłem, szczerze.
Szczerze to pisz... Albo dobra, nic nie wpisuję.
<laughs>
Wiesz co masz pisać.
No wiem, jak...
Exit.
Naj... Najwyżej jak mnie te, jak mnie ten, jak mnie...
O! Alt F cztery wciśnij.
Jak mnie napadną, to najwyżej się tepnę, a na razie to idę piechty.
Witam Marcin ci powiększa trochę ta kopalnia o góra, góra na słodki.
Mhm.
Ej, już jest tak ciemno, że już się pomarańczowo robi.
A ile masz tej wełny, ją jedna, jak co ty?
siedemnaście.
Aha, no to spokojnie na łóżka będzie, to nie bij tych owiec, bo szkoda ich.
O, znalazłem kopalnię. Znaczy... Jaskinię.
No ty masz farta.
To na razie tam nie...
Wtedy na tamtym sawę też pierwszy pie rozkopał jeden klocek i znalazł te.
Ło, ale potworków tu jest. Nawet są tu te. Żelazo.
Ktoś drzwi zrobi, nie? Bo ja nie wiem, kaj to było.
O, ja ci tam Marcin pomóc. Żelazo, co to jest spawner, czy ty to postawiłeś?
Nie, no ja postawię.
Mhm. O, creeper. Wyłączone są? Mhm, są wyłączone.
Mhm.
Wyłączone są, bo nie wiem, jak to się załączało.
O, Irona.
Ej, chodźcie do mnie, bo trzeba ten...
Jo, I...
Trzeba się przesiąść.
Irona teguję.
Albo nie, dobra, to ja idę też do kopalni, bo jest noc i tak.
No. Wala.
O, daj węgla, Lace.
Węgiel mam jak coś.
Trzy no mam. Nie dam ci.
Aha, dobra, to wziąłem jeden.
Łap pochodnie.
Dobra, sty styknie. No to na razie.
No tak już nie mam.
O. Fajne ten są, fajne te. Respy teraz są.
Lol, ile tego węgla żeś tu znalazł.
No, e, może, możesz Kamil jedzenie, albo ktoś, bo ja zaraz padnę.
Nie mam nic.
No to ja muszę wyjść, bo grubo u mnie z jedzeniem. O, węgla ktoś zostawił. Aha. Gdzie?
Marcin.
A nie, mam rotten flesh, że się zatruję.
Kurde, skąd się ta woda wzięła, jak już zatkał wszystko? O, teraz.
O, ile wody.
Albo zatruć się.
Tu jest jakaś iron. No.
No, wziąłem już.
Opuszczono kopalnia by się przydała tam po diamentów. Do trzydziestu kręcę i pauza.
Czemu?
Bo za długo się będzie robiło.
Ale limitów nie masz przecież.
No ja, no, że za długo będzie ten się... No, przetwarzało.
Halucyna znalazłem.
Czyli?
Grzybka.
Aha. Lejs tobie?
Nie, tobie.
Mi nie.
Mi nie.
Mi też nie. Chyba.
E, Kamil, co się wpisywało, żeby się myszka odbugowała, bo tak mi się zbugowała?
F osiem, F osiem.
Aha, dzięki. No, już jest okej. O, ale węgla znalazłem.
Ja też właśnie kopię w tej chwili węgla.
No i też.
Już słychać? Bo mnie chyba z kanału wyjebało.
Aha, no, słychać.
Słychać.
No dobra. Znalazłem lawa, panowie.
No i woda.
Znaczy jeszcze tam nie poszedł, to nie wiem, czy to sto procent lawa, ale jest jasno, nie?
Ja już mam stack tego węgla.
Ja mam pół staka, ale zaraz też będę miał stak. Pełny tego koło.
Czemu ty kamień tak omijasz ten, te żelazo?
Okej, ja nie widziałem. Aha, u góry było, dobra, nie patrzyłem.
Wszędzie tu jest.
Więc mi się kilof skończył już pierwszy.
A mi jeszcze nie. Aha.
Zostałem kopalni węgla i żelaza.
Lol, plecy mi zrobili. Szkielet. Ej, pomóżcie ktoś.
Ja nie mogę, jestem daleko obok ciebie.
Padna zaraz. Trzy serduszka. Dwa. I ogarnę to.
Kamień.
Jeden, zero, padłem.
Patrz, nie? Ej, jak jeszcze żeś mi exp zaje. Ale już mi się ładuje.
Sfilmowałeś ta walka?
O, Irona znalazłem.
Ja. <laughs>
O.
Dobra, trzydzieści jest.
No, to z pauza. To czekaj. Pożegnajcie się. Nara, na razie wszystkim.
No, nara.
Pa.